No widzimy teraz, proszę Państwa, Karola Celińskiego, który wchodzi do ringu, spotka się z Temilem Teresiewiczem. Czerwone rękawice Karol Celiński, niebieskie rękawice Temil Teresiewicz. Jest prawy low kick w wykonaniu Celińskiego.
No widać, że ta noga lekko podniesiona, próbuje blokować następne kopnięcia.
Karol Celiński ma świetny boks. O, teraz odpowiedział low kickiem Teresiewicz. Próba front kicku.
Ale zabrakło troszkę dystansu.
Trochę taka ala Steven Seagal. Jego kopnięcia. No czeka, czeka Karol Celiński. Jakąś próbę ataku ze strony Teresiewicza. Kolejny front kick.
Tak, no dosyć mocny low kick, ale nie zrobił wrażenia na Teresiewicz.
Nie, Celiński skupiony. Waga ciężka, przypomnijmy.
Tak, i mocny, mocny.
Jest lewy, jest lewy. No Karol Celiński przygodę ze sportami walki zaczynał od boksu, więc wydaje się mocniejszy w tej płaszczyźnie. Teraz clinch. Teresiewicz jest świetnym zapaśnikiem.
Tak, stąd ta próba szybka sprowadzenia do parteru.
Ale jest clinch i jest kolanka w wykonaniu Celińskiego. Odczuł, odczuł Teresiewicz, proszę, idzie za ciosem Celiński.
Tak. No tak, wykorzystał to maksymalnie.
I cała seria teraz, lewy, lewy.
2, 3, 4 szybkie ciosy. I kolejna seria. Myślę, że tutaj przerwie zaraz sędzia, tak.
Kolejny jest kolanko, jest soccer kick. No ale trochę dziwna decyzja sędziego, że przerwał w momencie, w którym Teresiewicz już wstawał.
No właśnie.
Myślę, że walka mogła być jeszcze kontynuowana, chociaż trochę zamroczony wydaje się Teresiewicz.